Siema, dziś będziemy świadkiem, jak dwóch osobników próbuje porozmawiać z ludźmi, ale im coś nie wychodzi i próbują być śmieszni.
Uuu.
Będą próbować rizować jak ich mistrz.
To niezła rozbita świeczka. Zadymka.
Cześć.
Siema.
Fajna dupa jesteś. No siemka.
Elo.
Dasz nick z Fortnite'a?
Ja pierdolę, czekaj. Ej, czekaj, ja nie pamiętam, jak to było.
Słyszy mnie.
Czekaj, tak. Kropka, podłoga, kropka.
Dobra, czekaj, zaraz skina zrobię.
Kurwa, jebana. Jakoś tak, jakoś tak.
Dobra. Siema.
Cześć.
Jesteście we dwie?
Tak.
Tak? A na duecik można? <laughs> Jakieś umiałem rizować, teraz nie umiem rizować.
No start to pier...
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Nie.
Elo, elo, elo!
Co tam się stało? Co takiego? Co, lubisz?
No, nic. Tak, bardzo.
Tak? A ile masz lat?
14.
Ja też mam 14.
Ale ja mam 20 stycznia 14, więc mam jeszcze 13.
No, a ja mam 14, skończone.
To matching!
A wyślesz Instagrama?
No mogę.
Dobra, to ja też wyślę.
Jaką osobą ty podałeś już tego Instagrama?
Nieprawda.
Dzisiaj.
Skacz, skacz do basenu na bombę, tańcz, tańcz. No chyba nie tak.
Czekaj chwilkę.
To ja ci potem zaobserwuję, bo teraz mam chyba z 2% na telefonie.
Dobra, spoko.
4. Ja ci potem oddam subskrybera.
<laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs> Czekaj, to ja już na Instagrama wchodzę.
Dobra.
Po prostu.
Julian Pająk?
Tak.
Jesteś pająkiem?
Kreatywna nazwa, co nie? Bardzo kreatywnie.
Co?
Kreatywnie.
A ty masz na nazwisko Pająk?
No.
Mega. A mam jakieś obsranie.
Nie. Zajebiście, co nie?
No mega.
Ja mam niefajne.
Ja mam okropne. Jak jakiś czubek.
To? Czekaj.
<laughs> O kurwa.
Czekaj, pokaż. Przybliż się bardziej. Nie widać.
Nie, ja nie mam postów.
Okej. Okay. Masz profilowe w kapeluszu?
Tak, przed lustrem, bo tak.
No to nie pokazuje mi.
ll.ilka. No jak to nie? Może coś źle mówię.
Nie no, masz tak.
No na pewno tak. Patrz.
Nie, nie mam tego. Mam przed lustrem inne, mam przed lustrem. Tylko że z postami. Nie mam.
Chwila, ja ci dodam. Julian.
Co ty gadasz? Weź się zamknij.
A może piszesz z dużej?
Ciebie też nie ma. Mały ja piszę. Mam.
Może on pisze z dużej.
Właśnie, bo tu jest dużej czy z małej?
Z małej.
Wszystko z małej.
A, z małej, dobra, to dlatego.
No. Tak samo tamty ci nie mógł zrobić, bo też pewnie pisał z dużej.
No ja piszę z małej, no to ludzie nie umieją. Nie umieją.
Nadal nie mam.
Jak masz nie mieć? Tu jest, widzisz? Zobacz.
Ja ciebie też nie mam.
No wiem, wiem.
A ty masz dokładnie tak się nazywasz? Bo wiesz, że nie może być przerwy.
Tak, czekaj.
Jest tylko taki Julian Pająk, tylko to jakiś stary dziad.
<laughs> Czekaj.
I to nie jest pająk, tylko pajac. Czuję się jak w rekinie, nie macie klonu. A piszesz 2L?
Nie widać?
Nie, nie widać.
W szarej bluzie.
Nie widać.
W czarnej kurtce zdjęcie.
Weź sobie przyciemnij ekran i pokaż.
No nie. Nie, nie będę skipować, co ty gadasz?
Właśnie downie. Powiedz mu właśnie tak.
No. Właśnie dał mnie!
Właśnie.
Nie, nie przeskipujesz mi tego.
Powiedz mu, żeby ogarnął downa.
Nie, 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 proszę, nie! Weź, no nie, wyłączaj mi komputera, no.
Dobra, masz tam.
Dobra.
Powiedz im, aby ogarnął downa.
Nie, to jest spoko kolega, to jest super kolega.
Nie, nie jest spoko.
Dobra, to ci mój numer telefonu po prostu wyślę.
Daj.
Nie no, ale naprawdę, nie masz na Instagramie?
Co?
Nie masz mnie na Instagramie, serio?
Może to dodała i...
Są dwa ly, tak? Na początku.
Tak.
Dobra.
2L. I L K.
Czyli ly, kropka, tak?
Kurwa, no i się rozładował. Tak.
Lily, kropka, dobra.
Ej, mogę zadzwonić swojego telefonu do mamy?
Jest! Mam! W końcu!
Wow! Brawo. To zaobserwuj, ja ci potem ci oddam obserwatora, dobrze?
Super. Dobra. Spoko.
Dobra. To ja będę szła dalej. Pa, pa, buziaczki.
Pa!
Czy wow!
Siema.
Ale wytrzesz.
Siema. Co?
Gówno.
Twoje. Wow, też tak.
Spierdalaj. Co mi się dzieje? O kurwa.
Siema gangsterzy.
Sia, co tam?
Dobrze, dobrze.
A co ty taki podjarany?
Jak podjarany?
No tak. No taki trochę zjarus jesteś. Ty brałeś?
Zjaru? No nie.
Nie.
Gorąco mi jest.
Gówno cię słyszę, bo te cwele do mnie gadają coś. Czekaj. No są same Kasty! Kasty gówno je!
Siema. Kasti to ty?
No obym, ty widzisz swoje włosy?
Kasti to ty?
No oby, oby. Matka cię nie kocha, porzuciła cię. Ale co ty? Ale co ty? Sio.
Ale masz pędzla.
Siema.
Co mam?
Ale masz pędzla.
Pędzla? No to, bo się włosy zrobiwaliły. Niestety.
Jak zrobić tak?
Noc jest, to nie chciało mi się robić.
A jak zrobić takiego
Co zrobić?
Aha.
flafiaka takiego?
Co kurwa gadasz?
Gówno.
No, coś dojebał.
Nie przeklinaj.
No czemu?
No, ja jestem taki dobry w ogóle.
No, mocny, mocny.
Wszyscy się mnie boją. No, no.
Król Tyrki. No, tutaj będzie jakaś mocarna. Siema.
Elo, ale masz gwiazdę fajną. Ej, też mam taką, tylko żółtą.
A to jest gwiazda stalinowska, wiesz o tym?
Jaka?
Stalinowska.
Stalinowska debilu. Ty go słyszysz?
Komunistyczna.
Tak.
Gwiazda komunistyczna.
A ja miałam taką żółtą na oknie.
A ja mówię, że to jest gwiazda komunistyczna.
Czemu komunistyczna?
No bo jestem komunistą.
Stalin, nie wiesz, co to jest Stalin?
No a wiesz, kiedy była druga wojna światowa?
Nie?
Ile ty masz lat?
<laughs> 17.
O kurwa.
To jeszcze kiedy była druga wojna światowa, a ja zapomniałam.
Mhm.
Ale początek czy koniec?
A kiedy była konstytucja 3 maja?
Ja nie umiem historii.
A kiedy była konstytucja 3 maja?
3 maja.
3 maja.
No dobrze. A ile masz chromosomów?
Ile człowiek miał chromosomów?
No pytam się ciebie, nie jej. Ona ma 17 lat, ty kurwa 14 i 13 centymetrów w kutasie. Dobra, no ile masz chromosomów?
Ja mam...
46 miał pies, czy jakoś tak było.
A to nie było, że pies miał 47, a człowiek 46?
Jak człowiek może mieć jednego chromosoma mniej niż pies?
Nie pamiętam.
Nie, wy mocne jesteście. Czyli ile ma człowiek chromosomów? 40...
Czekaj, bo ja to miałem...
46?
Nie, czekaj.
No 23, no dobrze mówiła.
23 pary.
No dobrze, dobrze.
46!
No bo... Ej, nie, 46.
Kolega, pokaż się tam. Tutaj jest, o. Tutaj gdzieś był. Tutaj, tutaj gdzieś jest, o. Ogólnie 13 cm chuja, 1,60 m. Ciszej. Wow, Car Mechanic Simulator.
A jak?
Ty.
Ucz się ucz, kurwa, bo wiecznie żyć nie będę.
Ty. Co tam wycinasz?
No kurwa, katy trzeba wyciąć, nie? Siano potrzebne. A katalizator...
Słabo cię słychać niestety. Powodzenia, ale auto się nie stoczyło.
No przez ten kurwa jebany ten. O, przez powietrze. Mówię, że katalizatory wycinam, bo kurwa siana braknie.
A.
Wiesz jak jest.
A.
BMA droga jest. <laughs>
Ty, ale ściana!
Cześć! Ile masz lat?
A co cię to?
No ile masz lat?
Ile wy macie lat?
Ej, ile masz lat?
A co cię to? Po co ci to?
No, ile masz lat?
15. Za niedługo.
Tak jak ona.
Co? Co wyglądam jak ona?
Tak jak ona.
Jak ona wyglądam? Mnie obrażasz?
Nie!
Co mnie obrażasz?
Nie, masz taki sam wiek jak ona.
No to pokaż ją.
No pokaż się. <laughs> Nadia.
15 to kilo nadwagi jest. Wow, smacznego.
Dziękuję.
Co ty tam jesz? Pokaż. A zjesz tego Ludwika? Tego niebieskiego?
Nie.
Czemu?
Nie wiem.
Czemu? No wpierdol go. Dawaj, one by challenge. Siema! O. Siema. Jaki smak?
Dobre wycinki? Uuu. Uuu. Nagrywałeś to. <laughs> Nagrywał to, klipa! Sklipowali mnie! Sklipowali mnie! Jak surfero! Potem będzie to w szosach.
Konia. Siema.
Ty kurwa, co ci się stało?
Jakiś problem?
Czemu?
Mam udar.
Aha, okej, rozumiem, masz downa, ale dlaczego jesteś w...
Nie. Mam udar, słyszałeś? Mam udar, nie downa.
To jest to samo i tak wyglądasz na zasadzie kurwa.
No,
Więc cześć, że coś.
downa to masz, jak masz dodatkowego chromosoma, a udar z tego, z wypadku.
No dobra, ale jak masz udar, to wyglądasz tak samo, jakbyś miał downa.
No nie. Jak masz downa, to masz wytrzesz oczu.
Ale wyglądasz tak samo, to jest to jest.
Masz wytrzesz oczu jak ty. O, siema.
Siema. Jest takim Poznania.
Sigma. Pokaż Jolina. Pokaż Jolina. Czemu ty wyglądasz zarazem na 19 lat i na 10?
No dobra. Co?
No. Ile ty masz lat w ogóle?
No, 15.
15.
A ty ile?
15.
No kurwa, no to widzisz.
No widzisz. No, to nie za bardzo widzisz chyba.
Nie ma o czym gadać.
Ej, coś się stało? Coś się stało?
No, stało się.
No, stało się.
Co się stało?
Ładna jesteś.
Ładna jesteś.
Dzięki!
Ile masz lat?
Ile masz lat?
13!
Serio?
Serio?
Pierdolisz, serio?
Pierdolisz, serio?
Ja mam 14.
Ja mam 14.
Wow!
A jakiego województwa jesteś?
A jakiego województwa jesteś?
Z łódzkiego.
Wow! My też!
Wow! My też!
Ty
A mieszkasz w Łodzi
A
kolega z tyłu chyba co...
czy gdzieś indziej?
mieszkasz w Łodzi czy gdzieś indziej?
Kolega z tyłu chyba co innego mówi.
A mieszkasz w Łodzi czy gdzie indziej?
A mieszkasz w Łodzi czy gdzie indziej?
Gdzie indziej.
Mieszkamy w Pabianicach, znasz to?
Mieszkamy w Pabianicach, znasz to?
No, znam.
Dobra.
Dobra, nie wierzę ci już.
Nie, nie wierzę ci już.
W domu Dawida Jaspera mieszkacie?
O, czy jednak...
O, czy jednak...
Dobra.
Dobra.
A dasz Instagrama?
A dasz Instagrama?
No. No mogę dać.
Dobra.
Dobra.
A ty mieszkasz w Pabianicach czy nie?
A ty mieszkasz w Pabianicach czy nie?
Nie, nie mieszkam z Dawidem Jasperem w domu.
Dobra.
Dobra.
A nie, mieszkam, jestem Miśka. Ja jestem Miśka, to ja.
Dobra.
Dobra.
Czekaj, tylko zrobię screenka.
Czekaj, tylko zrobię screenka.
Okej.
Ty też ci wysłałem mojego już.
Też ci wysłałem mojego już.
Jasne. Po co wam ta
Daj napisać!
Daj napisać!
folia? Po co wam to taka folia?
Bo nagrywaliśmy filmik na Pornhuba.
Bo nagrywaliśmy filmik na Pornhuba.
<laughs> Okej.
No daj tą myszkę, no!
No daj tą myszkę, no!
Siema.
I na koniec chciałbym dodać, że Julku nie pisze ze swoją koleżanką, pozdro.